Witam Was bardzo serdecznie na tym odcinku i witam oczywiście. Po tytule widzicie, tak będzie Q and A. Oczywiście będzie taki dzień, w którym właśnie będę odpowiadać na Wasze pytania, więc teraz możecie zatrzymać nawet ten film i napisać komentarz, yy, czyli jakie pytanie będziecie chcieć mi zadać. Nie mam pojęcia, jakie zadacie. Yy, pamiętajcie, nie wpisuję na żadne obraźliwe, ani żadne jakieś super prywatne, żeby wiecie, żeby to nie było jakoś tak super, ale nie no, tak, że, że nie mówię, że jakieś, że jakoś też nie będę tak bardzo odpowiadać, no ale wiecie. Więc no, zobaczymy, więc piszcie, będę czekać. Yy, pojawi się pewnie jeszcze o tym szorcik, więc będzie jeszcze o tym na szorciku. Yy, zobaczcie też posty, bo tam też jest yy, dołączenie do naszej grupki na Discordzie, też o to polecam wam bardzo, więc zapraszam do pisania właśnie różnych właśnie tutaj będę odpowiadać właśnie na ten, jeszcze żebym się zaciął, widzowie, zawsze się muszę zaciąć, trudno. Więc tak, będę odpowiadać, będzie taki dzień, nie wiem jak długo, będzie o tym oczywiście mowa na odcinkach, na live'ach, więc czekajcie, czekajcie, wyczekujcie i mam nadzieję, że, że będziecie po prostu. Więc, yy, że będą wa- wasze właśnie komentarzyki. Yy, nie, jak coś to od razu mówię, że to nie będzie na live'ie, to będzie też na odcinku, więc yy, miejcie suba z dzwoneczkiem i czekajcie właśnie tego Q and A. Zadawajcie pytania. Maksymalnie jedna osoba może zadać trzy pytanka. W sumie trzy pytanka albo pięć pytanek jedna osoba maksymalnie w sumie może zadać. Pięć pytanek jedna osoba. I co? Zapraszam do odpowiedzi, do matki, do komentarzy właśnie i będę właśnie czekał na wszystkich. Pamiętajcie, więc subik zostawiony, łapeczka zostawiona, więc do zobaczenia. Mo- możliwe, że nawet dzisiaj będzie live'ik. Więc do zobaczenia, pa!